A co my tu mamy? O, kwiatuszek. Jaka piękna. O kurczę. Przepiękne ma to, to drewno. Super jest. Brakuje tutaj tych półeczek. Co?
Nic.
Ale no, tak, wygląda cudnie. Brakuje deski, szyb. Co tam masz?
Plastikowa.
O, <laughs> i pompka jeszcze.
Ale plastikowa.
Pompki plastikowe.
Może już szklana.
Tutaj coś, ale to chyba nie jest od tego. Nie. No ale kurczę, ładnie wygląda.
To na pewno od tego.
To od tego myślisz, nie za długie?
Chociaż. Nie, bo trochę jest.
Nie.
Może to się, może to tam było z tyłu.
Ładne. Ciekawa jestem po prostu. Jakieś manekiny. No nie, chyba że coś tu było, jakaś postałość może. No.
Witamy w śmietniku.
Tak.
I niestety, niestety
Ale mamy. Mamy tego jednego. Tutaj, czekaj, czekaj, czekaj. Jest kolejne, jest kolejne. Wiem, nie mamy rękawiczek, trudno.
będzie akcja. Ja mam, ale nie takie.
Aha.
Będzie akcja ratowania resztek bombek, niestety.
Dobra, tutaj damy na razie.
Ale chociaż pajacyk jest cały.
Tam są, tam są, Wela.
Są?
Nie, ja dostanę czegoś na głowę.
Nie, dlaczego?
Ale najpierw jest były opakowania tam na zewnątrz. Mówimy.
Opakowania, no przecież segregacja obowiązuje, ale już nikt nie pomyślał, że to szkło, to, że to...
Dobra.
A. <laughs>
Zamienimy się telefonami. Dobra, pewnie coś tu uratować. Bo bombki były tu. Są, są bombki.
Ja pier... Mm.
No ktoś nie ma w głowie totalnie.
Muchomorki. Ja pier... Dlaczego ktoś to robi?
Patrz, o. Czekaj, czekaj, powolutku.
To jest po prostu dramat, chamstwo i...
Dobrze, Welciu, bierz muchomorka. Dobra, mamy uratowane. O, ładna miseczka.
Dobra, dwa muchomorki, szpic.
Wawel, czachnięta. A to wam pokażemy te pudełka, no bo tam był pudełek nas...
No, no, ale nie mamy latarki w aucie.
Co? Nie wiem.
Skoczysz na po latarkę, bo chyba tutaj to nie będzie tego prosto.
No, tam były resztki jakieś. Oh, masakra. Dobra, mam uratowany piękny szpic i dwa muchomorki. Chociaż tyle, no.
No to jeszcze korzystając z okazji, wam pokażę. O, tu jest kura. Ale to nas zainteresowało. Bo tu jest pełno opakowań po bombkach. Całe pudełka. O, proszę, jedno. Tutaj jest drugie, nie? I mówimy, no gdzieś te bombki muszą być. Chyba że ktoś wziął, no mieliśmy taką nadzieję, może ktoś wziął. Kura. Jakimś bolcem, nie powiem gdzie. Dziwne. No, tutaj też, widzicie, jeszcze było jakieś opakowanie jedno po bombkach. O, tam jeszcze jest jedno pudełko. Więc będzie przeszukiwanie. Śmietników. O, o, o. Co tam jakieś, kurde. Coś tu, tam są.
To będzie ciężkie.
Właśnie pokazywałam, że tam są opakowania i pokazywałam tą kurę teraz, wiesz? Bo tam tutaj jeszcze...
Kura jest wspaniała.
Widzisz? Tam, masz rękawiczki.
Szczerze, nie widzę.
Zostawię te nasze dwa, trzy uratowane. O! O tu.
Widzę tylko pełno szkła, a tu z tej strony wydaje, że coś widziałeś?
Tutaj widziałam. Trzeba troszkę to wypierniczyć, ale nie wiem gdzie, bo to może być wszędzie coś. Tu też są jakieś jeszcze ozdoby, o. Więc no ciężko powiedzieć, gdzie to autor wypierniczył. Bez żadnego pomyślunku. No. W sumie to...
Co komuś bombki wysyłamy?
Nie wiem.
Nie, to jest po prostu dramat.
Powiem ci tak, jak to będzie gdzieś tam bardzo głęboko, to i tak tego już nic nie będzie, nie?
No wiem, ale może jakieś plastikowe albo jakieś inne skarby.
O, o, dobra, takie biorę, ratuję ją. Chodź tu, bo cała. To wcale takie niedelikatne szkło widzę w takim razie jest. Także drodzy Państwo, mamy marzec i się znajdujemy pompki po prostu. Dobra, to świecić tu, ja zaraz zerknę, ale to tutaj ktoś je wywalił. Jeszcze jakoś po całości. O, album. Ale bez zdjęć. Album, proszę bardzo.
Albo w jakiejś siatce.
Myślisz, że ktoś by do siatki wciepnął?
No w tamtych workach, w tamtych tych opakowaniach to są po bombkach.
O, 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 mam ja jakąś
Jezus.
szczulości.
Dobra. Jest, mamy bombkę. <laughs> Cóż za poświęcenie. Jest bombka.
Och, matko.
Tutaj trybal jest zniszczone. Tutaj są jakieś ozdóbki. Naprawdę, ktoś nie mógł tego położyć obok. Takie ładne to. Angela. Obawiam się, że zrobiliśmy wszystko, co mogłyśmy.
No, jeszcze tutaj coś można by było.
I... Dobrze, no to chyba tyle. Pewnie na filmie się okaże, że też jakaś to jeszcze była, już nie, nie widziałyśmy, no ale trudno. O, no tu jeszcze ewentualnie coś to możesz pogrzebać.
No, spróbuję. O.
Tak, no to właśnie też, też, też to widzę. O, patrz, uważaj, tutaj była duża bomba.
Widzę.
Okej, czyli tu jeszcze jest.
To możemy zabrać tak.
To weźmiemy. To się przyda. To są haczyki na bombki. O.
No nic.
Nic.
Ile tu jest gołębi?
Tu widzę. Krzesło widzę.
O, to tego nie zauważyłam.
O, krzesło, pierwsze co widzę.
No dobra, mam nadzieję, że nam tutaj
Możemy je zabrać. Cip, cip.
<laughs> nie zrobią. Dobra, tu są jakieś pozostałości po świętach.
Tu są bombki.
Tu są bombki. Takie może coś tu uda nam się wybrać ciekawego. Takie plastiki. To sobie może mm, zabrała.
Ej, Lecie.
O, no jest jakaś bombeczka.
Są, mówię, są starsze tutaj, pokaż.
No coś tu jest, no.
Jest pewnie kilka, no bo...
Się zastanawiam, czy mam włożyć kapustę na głowę. <laughs>
O, proszę bardzo. Syk, drugi dzień bombeczek.
O, ładna. No, super.
To też. Widzisz, tylko się bierze wolnie.
To może być ciężko.
No, chyba więc chyba, chyba odpuścimy ją, bo się naprawdę o nią boję.
Tu też widzisz. To jest git. To jest szklana też.
No nie ma szyjki. No.
Jesteśmy na śmietniczku i tu mamy takiego pięknego tarnowca, śwince, a przynajmniej jego część.
Niestety. Może tu coś, aczkolwiek ja tu nic nie widzę.
No bo na wierzchu.
Nic. Mm, ciężka sprawa.
Tu mamy kawałek Włocławka.
No właśnie. Taki wielki talerz. Też jest uciechany tam.
No. Ale zastanawiam się, gdzie jest ta druga tarnowica? To musi być pod tym Ewela dużo.
Kuźwa, no.
Tak ewidentnie powiem ci, bo
Poczaskane w większości.
ja próbuję wyciągnąć, jak my nie widzimy, to chociaż może ktoś sobie wykorzysta.
To, co jest jeszcze zdatne.
To może zdjęcia takie brzydkie, ale ich nie pokazuj.
O.
Z paniami. Lubiana. No, jest niebieskie szkło.
No.
Jakieś miseczki niebieskie.
Pokaż to zniszcza.
No nie wiem, co to jest to pokazywać, bo sobie powiem ci, no. Przykre jest to mega.
Mm.
Hmm. Zabierz jaki stary jest, to niemiecki. Nie wiem, czy jest to coś do uratowania.
Powiem się, że nie bardzo. Mm. Mm, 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 mm.
No jak no, chociaż tutaj damy może. No pewnie tamto, no bo jednak nie ma, nie widzę drugiej części tego tarnowca.
To jest co?
Nie.
To jest tak napakowane, że tu pod to może być wszystko i nic, ale to już się chyba nic nie uchowało.
To jest ta miska, co by ostatnio leżała gdzieś tutaj, ktoś ją wpieprzył tutaj po prostu. Dobra, widzę tam tarnowca. Tam jest.
No, tu nie dam rady tak pokazać.
No.
To możemy mieć tylko nadzieję, że to tyle z takiego lepszego polskiego szkła. To są jeszcze bombki, ale takie już mocno poobijane i współczesne.